Dzień dobry, nazywam się Anna Brdulak i jestem pracowniczką Wydziału Informatyki i Zarządzania na Politechnice Wrocławskiej i mam tę olbrzymią przyjemność, że to, czym się zajmuję, to, co robię, sprawia mi olbrzymią satysfakcję, ponieważ zarówno i badania naukowe, i też dydaktyka, którą prowadzę, związane są z, ze zrównoważonym rozwojem, a elementem tego zrównoważonego rozwoju są inteligentne miasta. Jeżeli wyobrażamy sobie inteligentne miasto, to być może większość z nas widzi przede wszystkim technologię. Technologię, czyli miasto naszpikowane czujnikami i też bazujące przede wszystkim, opierające się na tej technologii. Natomiast w rzeczywistości, kiedy my rozmawiamy o inteligentnych miastach, to przede wszystkim rozmawiamy o ludziach, o interakcji między ludźmi, o tych kontaktach, o zaangażowaniu. Jednym z ciekawych projektów, które miałam możliwość prowadzić, był projekt we współpracy z jedną z dużych firm międzynarodowych. Wspólnie z, ze specjalistami ze strony firmy poszukiwaliśmy zastosowania technologii wąskoprzesyłowej, czyli to była technologia Narrowband I O T, czyli Internet of Things, niezbędny element w tym momencie każdego inteligentnego miasta. Poszukiwaliśmy zastosowania jej w sześciu zdefiniowanych wcześniej w literaturze, czyli to też były badania naukowe, obszarach inteligentnego miasta. Zastanawialiśmy się nad opracowaniem takiego czujnika, który dawałby sygnał, byłby kompatybilny z urządzeniem noszonym przez osobę, no, albo właśnie starszą, albo, albo no, chorą, cierpiącą na różnego rodzaju dolegliwości i informował o jej aktualnym stanie, czy to właśnie położeniu, i, i mówimy tutaj o altimetrze, czy też, czy też o na przykład pulsie, więc no, takie na bieżąco informacje przesyłane byłyby zarówno do opiekuna wskazanego przez taką osobę, jak i do placówki medycznej. Czyli to jest konkretne już zastosowanie technologii Narrowband, która jest jeszcze dodatkowo i ma dodatkowo tę zaletę, że no nie potrzebuje częstego doładowania taki czujnik, który jest oparty na tej technologii. Jeżeli chcielibyście studiować zarządzanie, to jest to wydział dla Was. Ten wydział jest interdyscyplinarny, to umiejętności, które liczą się obecnie na rynku. To wartość dodana, poszukiwana przez pracodawców. Jeżeli chcecie się rozwijać, jeżeli chcecie popatrzeć na pewne rzeczy z lotu ptaka, z dystansu, to jest to wydział dla Was. Rekrutacja trwa, także dołączajcie i serdecznie zapraszamy.